Dziennik offroadowca, dzień przed rajdem. Dojedziemy gdzieś tam późnym wieczorem. Mała wymiana oleju i rano oramy. Czeka nas dwadzieścia cztery godziny jazdy. Dzień, noc, dzień. To będzie hardcore. Trzymajcie kciuki. Paweł, co nie tak? Co ty w ogóle robisz tu po nocach? Która jest godzina? O tej porze ludzie śpią.
Przecież trzeba na rajd mieć samochód gotowy.
Dlaczego brakuje nam?
Oleju.
To po co wylałeś?
No bo ta konsystencja mi się nie podoba. To chyba nie jest odpowiedni olej.
Jeden rajd.
Czy go wlewamy z powrotem?
Zobaczmy, co u konkurencji. Idę obejrzeć konkurencję.
Chyba jeszcze nie przyjechała.
Taki świetny wynalazek. Samuraj jeden zero na gaźniku, ale z potężną wyciągarką. Wstawać, dziwki.
Nie. Trzeba wyprać, nie? Bierzemy.
Paweł, a żebyś się nie zesrał z wrażenia.
Co masz?
Smektę. Ledwo się zaczął rajd, pół godziny, a my już tak. Reduktor wyskakuje, przygotowany, wyje na asfaltach, na dojazdówce go zerżnęliśmy. Chłodnica się gotuje, wskaźnik oleju zaczyna coś pokazywać, jakby nie miał oleju. Cyrki się dzieją, nie? dwadzieścia cztery godziny mam przyjeździć, a to słabo wygląda. Już reduktor jedzie, zamówiony reduktor z dojazdem. Chłopaki mają też podobne problemy, ale...
Trzy pieczątki, trzy awarie.
Trzy piętnaście awaria. Najpierw nie odpalał, teraz pasek spadł, ale jest pasek. Także oni zaraz jadą.
Do następnej pieczątki. <laughs> Tam chwila postoju.
Pierwszy samuraj, w którym drzwi się otwierają pod wiatr. Zablokowało się na wszystko. Normalnie się nie da otworzyć drzwi, nawet jak tapicerkę zdjęliśmy, zdjęliśmy ze środka, to jest dupa jaś. Auto się gotuje. Paweł wymontował termostat. Ale szambo. Robimy? Tusk zawsze mnie wpierdzieli w jakieś bagno.
Że nam nie wystarczy tego oleju.
Wystarczy.
Nie, myślę, że nie. To nie jest Raptor, nie?
Tutaj jest.
Jakby ktoś się pytał, to nie jest Raptor, to jest olej.
A ten dźwięk, co to jest?
A ten dźwięk to można, możemy jajka gotować chyba. Chyba skończyliśmy silnik. Tak bardzo chcieliśmy już kiedyś go zajechać i się udało.
Aha. Ale też ma ciekawe objawy, bo węże nie puchną.
A cały czas wywala wodę. Już zaczął wywalać olej, ale zaczął wywalać olej po tym, jak Paweł postanowił wymienić olej.
Niepotrzebne to było. Chciałem dobrze dla niego. Tak się odwdzięczył. A ty, tfu, ty.
siedemnasta szesnaście. To mamy za sobą cztery godziny rajdu? pięć godzin rajdu. Od samego początku takiej przygody. Ja, ja nie chcę już tego auta. Ja zmienię auto. Kurza to dla ciebie. Tu mamy pieczątkę, ha?
No, jakbym miał pas, to wiesz, to cię tutaj przywiążę i ty się byś tutaj mi oparł, nie? Wtedy ją sięgniemy na pewno.
Mhm. Chcesz odkręcać kurek?
No.
O, te mrówki są durne. Reduktor siadł. A my jesteśmy w czarnej dupie.
Mamy grubsze śruby w wałach, nie? No.
Dzisiejszym sponsorem rajdu jest Żabka. Godzina druga dwadzieścia. Wracamy do gry. Już jesteśmy dwie pieczątkownie dalej. O, mamy nowy reduktor. Ciśniemy. Teraz Paweł kieruje. Paweł, co się stało?
Już teraz ja naprawdę już zerwaliśmy naklejkę, a dalej mamy pecha. Wyrwaliśmy most.
Tak to jest, jak informatyk bierze się za spawanie, ale patrz, tu nawet można się przyjrzeć blokadzie, nie? Co tam w środku jest? Awaria numer dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. No, <laughs> to jest po prostu niepojęte.
W końcu mamy porządną maszynę do spawania. Dziękujemy osobie, która to przywiozła. <laughs> Spawarko nie poszło. Godzina po piątej. Mamy jeszcze takie, no, siedem godzin chyba. Czy osiem. Może coś nadrobimy. Godzina dziesiąta zero dwa. Walczymy jeszcze, walczymy. Auto postanowiło się yy, nie psuć już. <laughs>
Odobraziło się.
Odobraziło się. Yy, relacja, co, yy, co się działo przez yy, ostatnie dwie godziny? Opowiadaj.
Podejrzewam, że z dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut mamy na zrobienie dwudziestu pieczątek, także będziesz biegał.
Ciasno, ciasno.
Bijemy barierę stu punktów zdobytych, to ja jestem zadowolony i jeszcze pojeżdżę w offroadzie.
<laughs> Ja to auto chcę już sprzedać. <laughs> Już nie, ja już mam dosyć po tym rajdzie. Dobra. Podsumowując rajd, mieliśmy sto jeden pieczątek, czy sto jeden punktów. Czwarte miejsce, takie naj, naj, najmniej przyjemne. Do drugie, do trzeciego miejsca brakowało nam dwadzieścia punktów. Ale summa summarum w generalce i tak jesteśmy pierwsi, bo poprzednie dwa rajdy poszły fajnie, z dużą przewagą punktów. Także walczymy dalej. Może innym sprzętem, zobaczymy.